Cześć, z tej strony Jemasati i w dzisiejszym odcinku będę robić różne rzeczy tak jak zawsze. Nie mam jakiegoś pomysłu takiego bardziej. Ja sobie kupiłam VIPa i bardzo dziękuję, że pomogliście mi w 31 levelem. Dlatego, że dużo osób naprawdę pomogło mi w wbiciu level, bo dawali mi uśmiech, lajkowali skiny i tak dalej. Też chciałabym Was zaprosić na moje części blogsy, są bardzo ciekawe. O, tutaj się ładują. I tutaj jest bardzo dużo częściów i moim zdaniem nawet dosyć ładne. Jeśli chcecie, możecie pisać. Niektórym też nie zrobię. Mam teraz bardzo, bardzo, bardzo dużo zamówień. A zrobiłam to cukierkowi na początku. A mam dosyć dużo. Ta osoba już ma. Ta nie ma, ta nie ma, ta nie ma i ta nie ma, ta ma. I właśnie chciałam pokazać Wam mój high score. W górnictwie jestem 63, chyba że już się zmieniło po 5 minutach. 69. Why? Okej. A w niszczycielach jestem 30 chyba coś. Nie wiem. 5 minut sprawdzałam, to był, ale już nie pamiętam. 35. Jestem. Are you ready? Jest jakaś misiaczek i misiu. O, <laughs> no więc tak. Hej, polubisz mi fotkę? Nie mogę. No jeju, lagi. Mam rozumieć, że ona fotki nie ma, czy mam lagi? Bo nie wiem. Po prostu nie rozumiem. Jak chcecie, możecie mnie dodawać do znajomych.
100% przyjmę. Bo ja mam sporo znajomych, chociaż moim zdaniem mało. Ale dla mojej BFF to jest mega dużo. Patrzcie, jak ja sobie radzę na parkurach, na przykład na moim. Na komputerze jest nawet git. Zobaczcie. Na telefonie. Więc wskoczyć tu nie wskoczę. W sumie wskoczyłam teraz, ale zobaczcie, jakie ja mam lagi na telefonie. Ale zginąć? To już pewnie szybciej zginę. No. Jeszcze brakowałoby tego, żeby się dało tutaj kluczy nie wzięła, ale zginąć to zginęło, prawda? Nie no, bo to jest BSP. Widzę cię, widzę cię. Nie będę się z tym użerać. Ale zatem powiem wam, pokażę w sumie wam, jak ja robię części Blockstar. Robię taką grubą grzywkę, żeby to jakoś ładniej trochę wyglądało, ale czasem nie wychodzi tak, jak chcę. Zrobię teraz dla kolejnej osoby, bo po prostu już, bo wtedy będę traciła kolejny czas. Zrobię to z tego i wezmę jakiś, o, ten kolor. I zacznę. I okej. Tola, co ty tam robisz? Okej. Mam prawie całość. Jeszcze tu, o. Hop. I mam ubranko. Prawie. I co ja robię? Dobra. Ja zazwyczaj robię takie coś, bo mi się tak podoba. Więc też tak możecie zrobić. I tutaj będę zmieniać pozycję inną, tak jakby. I no.
Robię skiny dla was, więc możecie, jak jeśli chcecie, to się wy tym, no co przed chwilą była w skinie, tam czytam. O, muszę czytać, bo potem nie mogę mieć pretensje, że się pytałam, kto chce, nie zrobiłam. Dobra, to będzie źle wyglądać w tym klocku. Wezmę sobie to. Dobra, po prostu najlepiej zrobię, tak? Źle to zrobiłam. O Boże. Więc no. Okej, teraz mam nadzieję, że... Co ja w ogóle robię? Dobra, zrobię inne rękawki, bo coś mi się nie... Sprawdzę, czy teraz... Teraz chyba powinno być dobrze. Bo coś źle zrobiłam. Możecie także dać mi uśmiech, bo zbieram level. Sobie chcę wbić. I dobra, mamy ubrania. I okej. Z tego wezmę czerwone, żeby się bardziej składało. I tutaj ja zmieniam kształt, wy nie musicie. Ja tak dla ozdoby. Jeśli chcecie, możecie, jeśli nie chcecie, nie musicie, to do niczego nie będzie potrzebne. Teraz biorę ten kolor i no. I raz, dwa. Raz, dwa. Pokażę wam jeszcze takiego chłopa, ale co on mnie prosił, żebym mu podała hasło. I on mi tam podał hasło i zobaczcie, jak on mnie prosił. Zaraz jak się... O.
Nie skomentuję tego. O Jezu. Dobra. I tak. 1, 2, 3, 4. Nie będę pokazywała jego hasło na filmie, bo mi też kiedyś zhakowali konto z 90 levelem i 87. Więc no. Okej. Teraz tak. Tu jest. Nie wiem czemu, ale ten tułów mi się wydaje jakiś wysoki. Co jest? Dobra. Właśnie, już wiem dlaczego. Bez 5 klocków. Ojejusiu. Dobra, wrócę do was, jak to zrobię. To już wiadomo, czemu rękawki się nie udawały. Okej, zrobię to kiedy indziej, bo to mnie naprawdę wkurzyło. Tylko tutaj zmienię kształt tego i już. Jeśli piszę dług, to zazwyczaj dokończam. Jak nie, to się upominajcie dalej jaskina. Halo, no się nie zapisze. Niech się zapisze, niech się zapisze. Halo. Aha. Nie no, więc chyba jaja robią. Czas na przerwę. Trwają prace konserwacyjne na Black Star Planet. Wkrótce wrócimy. Wkrótce chyba. Nie, no nie wierzę. Co to miało być? No halo. BSP mi nie działa. Czekajcie. Okej, wchodzę od nowa na BSP. Sorry za kasłanie. To był mój pies. Lizał głośnik. <clears throat> Okej, rozumiem, że teraz będę mieć lagi. Dobra, tak jak moja koleżanka. Dlatego nienawidzę grać na telefonie, bo zawsze tam mam lagi. Więc tak. Sobie pójdę na parkour. A w ogóle, a no tak nie działa mi, ale trudno. To wszyscy na to chodzą, ja też na to chodzę. Nie, nie, nie. <laughs> Nie no. Ja na telefonie żadnego z parkouru nie przejdę. Więc lepiej nie iść, prawda? Bo się jeszcze wkurzę. Czas na zupę. Co? Nie, nie lubię zup. To zależy kiedy, zazwyczaj nie. A ja zawsze tym oknem wychodziłam. Zamiast normalnie, jak człowiek, wyjść przez drzwi. Okej. Pokażę wam, jakie ja mam klocki. I możecie wpisać w komentarzach, jakie mam sobie kupić klocki, albo na pewno. Przypominam, że mam nick Milka, no znak w większości 3333. Ale ładny. Dobra. Więc tak. Pozdrawiam bardzo wszystkich moich widzów. No i o Jezu, co zrobiłam? Przed chwilą. Źle stawiam, źle stawiam. Dobra, postawiłam. Oj, pomyłka. Trzeba ją naprawić. Dobra, już. Koniec pomyłki, nie ma pomyłki. I to jest odcień ten. Dobra. A to biorę ten odcień. I okej.
I tak. I mama. Albo jeszcze dodam taki ucutajający klocuszek. Tola, co ty mi nad ekranem robisz? No ja nic nie mogę robić. Dobra. Tam ćwierć Tola. Dobra. Dobra. Jest. Więc zapisuję. Dobra. Toluś, polisz sobie głośnik. A co ty zrobiłaś, Tolasz? Ja tak robię zazwyczaj z daleka. Dobra. Okej. Więc dzisiejszy odcinek kończymy. No i cześć.